Witamy na kanale Corgigang i Kotka. Witają Pinkor, Bobby, Dżerunia i Sunia. Dziś porozmawiamy sobie o obawach towarzyszących zakupowi psa, zwłaszcza pierwszego psa. Dla wielu jest to dość stresujący temat i może troszkę rozwiejemy tutaj wątpliwości i pomożemy komuś zdecydować się do zakupienia psa. Mówię o zakupieniu, bo będziemy mówili dzisiaj, bo ja mówię o corgi i o swoich doświadczeniach. Przy okazji bardzo dziękujemy Wam za komentarze, za lajki, za oglądalność. Prosimy o więcej, komentujcie, przekażcie nam swoje doświadczenia i obawy, jakie mieliście przed zakupem psa. One się tutaj patrzą, bo mają tu jedzonko. Proszę. Samo to, że masz obawy, rozważasz wszelkie plusy i minusy, za i przeciw, wahasz się, to bardzo dobrze, bo to świadczy o tym, że jesteś człowiekiem odpowiedzialnym, bo nie ma nic gorszego niż wzięcie psa na pałę i potem po prostu biedne zwierzę ponosi konsekwencje twojej głupiej decyzji. Zawsze odpowiedzialność w przypadku żywych stworzeń jest najważniejsza. Często ludzie, którzy jeszcze nie mieli piesków, mają obawy, że nie dadzą sobie rady, nie będą wiedzieli, jak postępować i co robić. Najważniejsze, żebyś wiedział to, co powiedziałem, że musisz być odpowiedzialny za żywe stworzenie, że musisz je kochać, musisz się nim opiekować, a czasem być stanowczy i to na początek ci w zupełności wystarczy. Jeśli bierzesz szczeniaka z hodowli, dobrej hodowli, no to zawsze możesz zapytać hodowców o to, jak postępować ze szczeniakiem na początek, jak szczeniak się zachowuje, co zrobić, żeby szybciej wychodził na pole się załatwiać, żeby ci nie dewastował domu, czym go odżywiać. Na pewno hodowcy w tym wszystkim pomogą, tym bardziej, że większość z nich tak im zależy na tych swoich zwierzaczkach, że ja mam takie umowy na nasze psy, większość takich umów, że jest w nich klauzula, że jakby się coś stało, to pies wraca do właściciela. <clears throat> I tutaj to jest bardzo dobre. Drugą sprawą jest zapewne cena. No taki szczeniaczek corgi kosztuje około 7000 zł, może więcej teraz już nawet. Ale jeśli masz jakieś marzenia i chcesz mieć naprawdę psa, to naprawdę możesz dokonać wielu wyrzeczeń, zacząć odkładać pieniążki, przestać na przykład palić, przestać chodzić do restauracji, może troszkę mniej imprezować i zaoszczędzisz pieniążki. Jeśli chcesz mieć szybciej, no to jest jeszcze opcja wzięcia na przykład pożyczki, ale pomyśl sobie, że może tutaj takie głupie trochę porównanie, ale 7000, przeciętny taki piesek żyje minimum około 10 lat, czyli pomyśl sobie, że jego dozgonna miłość, wdzięczność, zaufanie Będzie kosztować Cię niecałe 2 zł dziennie. No to jest chyba niska bardzo cena. Następnym zmartwieniem zapewne wielu osób jest to, czy ten pies będzie dobry dla dzieci. No muszę Was uspokoić. Corgi są świetne dla dzieci. Bardziej nawet dla dzieci są dobre pembroki niż kardigany, ale te i te są to łagodne psy. Może trochę bardziej jednak pembroki dla dzieci, chociaż musimy pamiętać o tym, żeby dziecka nie zrazić do pieska, bo jak przywieziemy szczeniaczka, to szczeniaczek może trochę podgryzać, zwłaszcza małe dziecko, swoimi ostrymi ząbkami. Często może gonić dziecko, gdzieś tam złapać za łydkę i możemy malucha zrazić do pieska, więc na to trzeba uważać. Ale to szybko przeminie i nie ma kochańszego stworzenia i myślę, że i dziecko, i pies czerpią wiele korzyści z wzajemnego wychowywania się, bo myślę, że jedno od drugiego czerpie wiele. Myślę, że dzieci są po prostu lepsze, kiedy mają pieska. Praca, no to też jest ciężki temat, no bo wiele osób obawia się, że po prostu pracuje i nie będzie miało czasu dla psa. No jest to ciężkie, chociaż w dzisiejszych czasach mamy coraz więcej pracy zdalnej, więc siedzicie w domach i macie czas dla piesków. Z drugiej strony, jeśli ktoś pracuje w systemie 8-godzinnym, to nawet wychodząc z domu i nie będzie go około 10 godzin, to pies spokojnie to wytrzyma. Wiem to z własnego doświadczenia. W tym czasie, kiedy nas nie ma w domu, pieski przeważnie właśnie leżą, najczęściej śpią. No jeśli mieszkamy gdzieś w bloku, no to może się zdarzyć, że czasem poszczekają, jak ktoś chodzi po korytarzach czy jeździ windą. Kolejny czynnik, który jest też ważny, bo wiąże się to z naszym odpoczynkiem. Wyjazdy. Jest dużo obaw, co zrobić z psem, kiedy wyjeżdżamy. No, jeśli chcemy jechać za granicę i to często samolotem, no to jest to poważny problem, no bo psa raczej ze sobą nie zabierzemy i wtedy trzeba coś z nim zrobić. No, jest jedna opcja, na przykład hoteli dla psów, no to jest droga opcja. Druga opcja to tak jak my, dorosłe dziecko lub dzieci, które zostaną z tymi pieskami na czas naszego wyjazdu. Trzecia opcja, uśmiechnięcie się do rodziny lub znajomych. My tak mamy, że jak moja siostra wyjeżdża gdzieś na wakacje, to zostawia nam swoją maszkę berneńczyka i mamy 5 piesków w domu. Jeśli po prostu nie chcesz zostawiać psa, no to trzeba pójść na jakiś kompromis albo zabierać psa tam, gdzie się da dojechać autem na wakacje, Ale jest to też droga rzecz. No my mamy to szczęście, że jak jeździmy do Szczawy, to tam pozdrawiamy panią Marię. Ona toleruje nasze psy i po prostu możemy tam przyjechać z psami za darmo. Natomiast chciałem jechać nad morze, mieliśmy do pewnej sieci voucher na 500 zł na tydzień, czyli tanio. No ale zrezygnowaliśmy z wyjazdu, no bo ja powiedziałem, że trzeba zabrać psy, a niestety cena w takim hotelu dla jednego pieska za dzień to jest 60 zł i to jest jeszcze piesek do 10 kilo, czyli nasze by się chyba nie załapywały. Więc no można łatwo sobie policzyć koszt, co z tego, że voucher tani, jak same psy za tydzień by mnie wyniosły kilka tysięcy złotych. Kolejna sprawa, też istotna w sumie. Może się okazać, że dziecko przeważnie może mieć alergię na takiego psa, więc musimy, zanim go zakupimy, musimy się poważnie zastanowić, czy to dziecko nie będzie miało po prostu gorzej przy takim psie, albo po prostu się spytać lekarzy, czy ten wpływ psa będzie tak duży, że nie będzie można tego zniwelować na przykład lekami. Nie znam się na tym, nie jestem lekarzem, ale myślę, że można jakoś to pogodzić. Taka anegdotka, no moje dzieci jak już były trochę większe i powiedziały, a co by było tato, jakbyśmy mieli alergię na psy, no to im powiedziałem, że musieliby niestety opuścić nasz dom rodzinny, a pieski by zostały. Czego nie polecam raczej przy małych dzieciach. Ostatnia kwestia, no dla kogo jest taki pies? Myślę, że corgi no jest w takim przedziale wzrostowym i wagowym, że jest to pies praktycznie dla każdego. Jest to pies inteligentny, o łagodnym charakterze. Myślę, że są właściwie same plusy posiadania corgich i jeśli się wahasz, to bardzo dobrze, ale przyspiesz swoją decyzję, bo jest to przyjaciel na całe życie. I tutaj wynika chyba ostatnia i najgorsza obawa, którą ja też przeklinam każdego dnia, że taki piesek no niestety jest z nami ileś tam lat i odchodzi. Jest to wielka obawa, ale ja sobie tłumaczę to tak, że tyle radości i tyle szczęścia, co nam dostarczają te pieski, to jest po prostu bezcenne. I też mam świadomość, że zapewniam im te naście lat dobrego życia, w radości, w dobrych warunkach, w zdrowiu. A niestety no, czas jest nieubłagany, pieski odchodzą i musimy się z tym pogodzić. Myślę, że jest to warte tego wszystkiego. No, jeśli się wahasz i to cię męczy, to Myślę, że te argumenty właśnie o tej miłości dozgonnej, wdzięczności, o tym, że nigdy nie będziesz się nudził, że zawsze jest to twój pocieszyciel, który jest bezinteresowny całkowicie. Myślę, że to jest bardzo cenne i ważne. Dlatego nie wahajcie się brać psów. Psy są wspaniałe. Nie miejcie obaw, tak jak widać tam na wyświetlaczu. Po prostu jest to pies dla wszystkich. Pożegnamy się już chyba, bo ktoś idzie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne filmy. Pinkorek, Dżerunia, Bobiczek i Sunia. Nagroda za film.